Dzień dobry moje kochane ogrodniczki i moi drodzy ogrodnicy. Dziękuję Wam bardzo, że wracacie tutaj do mnie na YouTube, na mój ogród pełen kwiatów, na mój kanał Ogród Pełen Kwiatów. E, słuchajcie, no nie było mnie przez jakiś czas na YouTubie. Było to spowodowane, spowodowane różnymi e, historiami, różnymi czynnikami. Jeżeli chcecie, o wszystkim Wam opowiem, dajcie mi znać w komentarzu. Natomiast e, jedyne co, to mogę Wam teraz bardzo serdecznie podziękować, co już właśnie robię i obiecać, że postaram się regularnie, e, słuchajcie, już teraz e, na kanał wrzucać filmy. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, słuchajcie, mamy luty, e, zaczynamy siać kwiaty jednoroczne odporne na mróz, Hardy Annuals. E, przez ten czas, który mnie nie było, słuchajcie, działo się u mnie, bo oprócz tego, że rozwijam swój profil na Instagramie, napisałam też dwa e-booki. E, I wydałam te dwa e-booki, słuchajcie, jest to jeden e-book o kwiatach jednorocznych odpornych na mróz, Hardy Annuals, a drugi e-book o kwiatach jednorocznych ciepłolubnych i o kwiatach dwuletnich. E, bardzo serdecznie Was zapraszam do zakupu pakietu tego e-booków, al-, tych e-booków albo do zakupu pojedynczych e-booków. W linkach pod tym filmem znajdziecie wszystkie informacje. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję, że jesteście ze mną. To jest taki spontaniczny, słuchajcie, film. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, że troszkę mi się miesza język, ale dzisiaj jestem naprawdę w bardzo, w bardzo takich emocjach tutaj na YouTubie. Jeszcze chciałam Was zaprosić na webinar, który odbędzie się w sobotę o godzinie dziewiętnastej. Zostawiam również link do tego webinaru pod tym filmem. No i co, słuchajcie, siejemy, zaczynamy wysiewy. Na razie sieję na Instagramie, ale już szykuję nowe filmy tutaj na YouTube, a więc zostańcie ze mną, czekajcie. Słuchajcie, siejemy, tworzymy piękne, piękne ogrody pełne kwiatów, ogrody kwiatów ciętych i wszystko, co sobie wymyślicie, wysiejecie, zrobimy to razem. Życzę Wam miłego dnia, słuchajcie, nie zapomnijcie zasus-, zasubskrybować tego kanału. Możecie włączyć dzwoneczek, wtedy Wam się filmy będą wyświetlać od razu. Miłego dnia, kochani, i do zobaczenia.